Jesteśmy w przerwie konferencji szkoleniowej dla trenerów. Myślę, że po frekwencji widać, że to bardzo ciekawy, udany pomysł, ale do piłkarskiej gwiazdki, tej właściwej części, tej sportowo-rozrywkowej, mamy trzy godziny. Przed kamerą Astara Cezary Suchan, jeden z głównych organizatorów. Proszę nam powiedzieć, kiedy rozpoczęły się przygotowania do tegorocznej edycji Piłkarskiej Gwiazdki.
Tak, tak naprawdę, jeżeli chodzi o organizację każdej kolejnej piłkarskiej gwiazdki tego typu imprezy, to zaczynamy o niej myśleć parę dni po zakończeniu tej, tej poprzedzającej następną. Natomiast takie prace intensywne zaczynają się od okresu już takiego letniego, gdzie powstaje koncepcja, zaczynamy wykonywać pierwsze telefony, jeżeli chodzi o zaproszenie uczestników, zarówno tych grających, jak i również gości. Potem jest taki dosyć długi okres czekania, kiedy te potwierdzenia się stają faktem. I sama fizyczna, taka logistyczna, organizacyjna praca to jest taki miesiąc przed datą całej imprezy. I tak też było w tym roku, chociaż logistycznie to przedsięwzięcie było dużo większe ze względu na to, że jesteśmy w nowym miejscu, w dużo większym niż Hala Polonia, na nowej hali i, i to no naprawdę tutaj, znowuż myślę, ta poprzeczka została przez nas sobie postawiona wyżej.
Proszę powiedzieć, ile konkretnie osób jest zaangażowanych w organizację, bo to wiadomo, każdy odpowiada za jakąś tam swoją działkę, bo to jest naprawdę duże przedsięwzięcie, a wyzwaniem jest przede wszystkim pierwsza wizyta piłkarskiej gwiazdki w nowej hali na Zawodziu.
Zgadza się. No jeżeli chodzi o za, za, zaangażowanie osobowe, przy całej piłkarskiej gwiazdce w tej chwili pracuje sztab dwudziestu pięciu osób. Przy czym wiadomo, że tutaj ten udział w określone zadania i ich wykonanie jest zróżnicowany, ale mniej więcej tak mamy scenariusz rozpisany, że no każdy zajmuje się jakąś działką, swoją za nią odpowiada i ją realizuje, a już piłkarska gwiazdka jest tym finałem. I z doświadczenia powiem, że tak, no, nowa hala na pewno nas tutaj bardzo mobilizuje, bo wiadomo, będzie ważne, żeby frekwencja była odpowiednia. Myślę, że działania promocyjne były na tyle dobrze poprowadzone, że ta frekwencja jak na tą halę i na, takiego, na tego typu imprezę powinna być dobra. Natomiast to, co jest charakterystyczne już dla samego przebiegu organizacyjnego imprezy, to jak ona się zacznie, a praktycznie dla nas zaczęła się już te dwie godziny wcześniej kursokonferencją, na której jesteśmy, to już zaczyna gwiazdka żyć swoim życiem.
No to nie wiem, czy życzyć powodzenia, ale liczymy, że ta pierwsza historyczna gwiazdka w nowej hali na Zawodziu to będzie jeden wielki sukces organizacyjny.
Dziękuję. No też mamy taką nadzieję, tym bardziej, że ta historia tych imprez takich okołoświątecznych sięga początków, gdzie Jacek Magiera właśnie za, zainicjował tego typu spotkania na sportowo kibiców z piłką nożną. My przejęliśmy to około ośmiu lat temu i, i w tej chwili no, jest taki kolejny etap rozwoju, można powiedzieć, tej imprezy ze względu na miejsce, w którym jesteśmy i, i większe możliwości poprzez to miejsce właśnie na organizowanie tego typu imprez.
Jakiej liczby kibiców spodziewacie się na widowni?
Hmm.
No oczywiście, jak każdy organizator, chcielibyśmy, żeby trybuny były pełne, z tym, że tutaj ogranicza nas kwestia decyzji, jeżeli chodzi o prowadzenie imprezy masowej. My wystąpiliśmy z wnioskiem na trzy i pół tysiąca osób, które będą mogły brać udział, oglądać to wydarzenie. I tutaj musimy się już względami bezpieczeństwa, które no zapewnia właśnie sam wniosek, jak i kwestie ochrony przy tego typu imprezach, no trzymać tej liczby. Jeżeli uda nam się trzy i pół tysiąca osób dzisiaj zgromadzić, to na pewno będzie to sukces.
No ja myślę, że sukces będzie, bo Piłkarska Gwiazdka to już historia i coraz więcej kibiców, coraz więcej ciekawych gości organizatorzy zapraszają. Myślę, że w tym roku także będzie sporo gwiazd grających i takich, które już grały w najwyższych klasach rozgrywkowych i w reprezentacji Polski.
Zgadza się z tym, że ta formuła coroczna została wzbogacona w tym roku również o dwa dodatkowe zespoły klubowe, grające obecnie, prawda, w pierwszej lidze grającą G K S Katowice i Chemik Kędzierzyn, który gra kilka szczebli niżej. Natomiast i to będzie ta gwarancja na pewno takiej, takiej piłkarskiej strony, plus oczywiście reprezentacja ekstraklasy wychowanków Rakowa Częstochowa, tutaj zawodników Górnika Zabrze, Jagiellonii, prawda, i tak dalej, tutaj bym mógł wymieniać. Yy, oni na pewno zagwarantują wysoki poziom sportowy. Niemniej yy, zawodnicy, którzy w przeszłości grali na ligowych boiskach, w reprezentacjach, na pewno nie odpuszczą tutaj podczas zawodów już na parkiecie. Yy, I myślę, że to widowisko, które tak naprawdę robimy dla kibiców, dla Częstochowy, w tym okresie takiej posuchy, gdzie już jesteśmy po sezonie piłkarskim, to samo właśnie to widowisko sportowe będzie na wysokim poziomie.
No to życzymy, żeby wszystko zagrało i dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.